Siemano, ja jestem Dzejsiok, dzisiaj jesteśmy nad jeziorem typowo sielawowym. Ze mną LiveScope, Panoptix i będziemy próbować wydłubać jakiegoś szczupaczka z latareczki. Zobaczymy, czy dzisiaj będą tutaj brały, czy też nie. I co, zaczynamy. Plan jest dzisiaj prosty, zaczynamy od łowienia typowo latarkowego i prawdopodobnie cały dzień dzisiaj tak będziemy łowić, ponieważ to jezioro świetnie sprawdza się przy takim łowieniu. Wędeczka, jakiej będziemy sobie dzisiaj używać, to jest Shimano Yasei BB do 90 gramów, Multik Shimano SLX DC 151 i na końcu zestawu założyłem sobie aktualnie takiego MFT Percha od Mikado, obciążenie 40 gramów na pysk, aby ładnie pracował w opadzie, ponieważ ogólnie używałem go z 10-gramowym obciążeniem, ale tutaj muszę użyć większego obciążenia, aby ładnie rzucać i przede wszystkim, żeby ta przynęta szybko schodziła do ryby. No i na razie prześwietlamy sobie wodę, spróbujemy znaleźć jakąś rybę. Jesteśmy na 30 metrze głębokości. Próbujemy znaleźć jakąś żywą duszę. Jak na razie widziałem malutką ławicę, prawdopodobnie sielawy, nic tam nie stało, ale będziemy szukać szczupaka, który będzie ustawiony gdzieś <laughs> najlepiej na czwartym, piątym, szóstym, ósmym metrze. Ale jak będzie jakiś głębiej, to też będziemy próbować mu podrzucić i go ściągnąć. Także zobaczymy. Także widzimy się prawdopodobnie, jak już będę jakąś rybę namierzał. Mamy jakiś zapis, jakaś rybka stoi. Włączymy sobie kotwiczkę za momencik. Nie jest to duża ryba, przynajmniej jak na razie tak wygląda. Jakby to miała być niewielka ryba. Ale zaraz to zobaczymy. Stoi w fajnej głębokości, stoi 3, właściwie to 5 metrów pod powierzchnią, więc ryba prawdopodobnie aktywna. Boję się, że nam odpłynie, ale chyba stoi w miejscu. Spróbujemy ją zaraz ściągnąć. Tylko dziobówka musimy sobie ustawić. Są naprawdę duże fale. Jest to przeszkodnik nasz. Nie wygląda to tak, jakbym chciał, ale dobra. Za blisko rzuciłem, ryba kompletnie nie zauważyła przynęty. I teraz są dwie opcje. Albo ryba po prostu nie chciała jej zauważyć, albo nie zauważyła jej po prostu zwyczajnie. Spróbujemy jeszcze raz. Nie, ta przynęta zdecydowanie jest za ciężka, nie jestem w stanie nią rzucić tym zestawem. Zdejmę sobie 20 gramów obciążenia z niej, żeby trochę zbić z niej obciążenie, bo multik nie chce mi rzucać tą przynętą tak, jak ja bym chciał.
Także szybkie, szybkie ściąganko. I zarzucamy ponownie do ryby. Ona nam delikatnie ucieka, popłyniemy trochę do przodu za nią. Trochę ją dogonimy. Ale ta ryba powinna według mnie wejść. Stoi na takim metrze, jakby po prostu żerowała aktywnie. Ale to się zaraz wszystko okaże. Musimy ją z powrotem znaleźć. Bo ją delikatnie zagubiłem. Jest po prawo, znaczy po lewo. Dobre podanie. Ryba nie reaguje. Kompletnie. Stoi w miejscu. Dziwna. Spróbujemy ją przerzucić i pociągnąć nad jej głową. Takie jest właśnie łowienie z latarki. To nie jest proste łowienie. Tutaj jest ogólnie jakaś ławica, ta ryba pilnuje ławicy. Teraz rzuciliśmy przed nią. Możliwe, że ona teraz się nami zainteresuje. Nic bardziej mylnego, po prostu ma nas gdzieś. Pytanie, z jakiego powodu. Zmienimy sobie przynętę. Gdzieś miałem Great Fisha, nie wiem gdzie. Latarka go chyba schowała. On był... Tu jest. Tu jest. Dobra, zmieniamy przynętę, spróbujemy inną przynętę mu podać pod pysk. Może po prostu nie chce się zainteresować okoniem. Może jest dla niego za duży albo coś. Zaraz zobaczymy, jak to będzie.
Dwa, poproszę uważać na moją wędkę.
Plus minus tako. Ty, nawet nie najgorzej podałem. Widzi moją przynętę, startuję do niej. Idzie się. O, nie, nie trafił. Nie trafił, ale idzie drugi raz.
Żadne już nie tą wędkę.
Idzie drugi raz. Ale nie, nie weźmie już. Nie weźmie już, ale uderzył, nie wciął się. Nie wciął się.
No bo okoń za duży, mówię ci, ta ryba jest za duża.
Jezu. Znowu się nie wciął, ale uderzenie delikatne generalnie, widzowie. Bardzo delikatnie wziął. Więc prawdopodobnie dlatego się nie wcięła ta ryba, bo bardzo mocno, bardzo dużo jest przynęta. Patrzcie, 18 cm, 105 gramów, czy tam 108 ma ten okoń, to jest MFT Perch od Mikado i się nie wcięła. Prawdopodobnie uderzyła po prostu delikatnie, ale bardzo ładne wystartowanie z daleka, widziała moją przynętę Tylko ciekawi mnie, dlaczego ta ryba się nie wcięła. No nie, musiała bardzo delikatnie po prostu chyba uderzyć, mi się wydaje. I dlatego się nie wcięła, ale uderzenie naprawdę fajne. Płynie tam, o, jest na czwartym metrze. W dół się ustawia. O, przy ławicy stoi. Ucieka od nas. Wiesz co, ja nie wiem, czy ten okoń nie jest za duży.
No ja mówiłam, już dobra. To ja chyba.
Ja mam lvs 32. To weź ten, jaskółkę tą mi zapodaj, co zbroiłem ją na łódce. To jest ta z główką małą.
Czekaj, ta żółta?
Nie, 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 ona jest zwykła. Taki kolor niebieski.
A, ta?
Z małą główką. No, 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 no.
O Jezu, harpun się jakiś zaczepił.
No, daj. Dzięki. Zmieniamy przynętę. Taka jaskółeczka. Z Natalką jestem na rybach. Natalka mnie tu dzisiaj moim przewodnikiem wędkarskim jest. Ona szaleje, ta minkotta dzisiaj.
To powiedz jej, żeby zmieniła miejsce.
Idzie, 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 będzie szał, będzie szał. No uderz, no uderz. Uderz, ty jak wystartował i nie uderzył. Co za ty. Ole start, widzieliście to? Nie widzieliście, wam odsunąłem trochę chyba. Ale nie, no powinniście widzieć chyba. Widzieliście, jak goniło? Gdzie on jest? Jest tam. Pływa od nas. Nie wiem, czy to wrzucę. Leci! Rakieta! Wystartował. Siedzi! Siedzi! Ładny. Ładna ryba. Ładny, ładnie szarpie. Pokazuj tu na streamie. Masz, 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 masz.
A co mam pokazywać?
No mnie. No i wędkę. Siedzi. Już jest taka. O, jest ładny. Ale jedzie, co jest? Ty, jaki waleczny skurczybyk.
Patrzcie, widzowie.
Ale nie jest duży, ale co on robi? Co on robi? Jaki waleczny. Zaraz.
No nie, Tak.
Nie, nie, nie będzie większy. 80. Widzowie! I siedzi kolejna rybka. Sajra 3D. Piękny szczupaczek toniowy. Uwielbiam te wyjścia z live'a. Uwielbiam te wyjścia z live'a. Pięknie te ryby wychodzą. Piękna rybka, gruba, tłusta. I Sajra 3D, obciążenie 35 gramów. I taki szczupakabra. Piękna rybka. Mierzenie 87 cm długości. Ale patrzcie, jaka nażarta ryba. Ma taki brzuch, że to szok. Dobra, czas na jej wypuszczenie. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda. Taki oszczupaczek. Piękna ryba, naprawdę bardzo waleczna, bardzo chętna do brania. I ona na pewno pójdzie, bardzo żywotna ryba. Przede wszystkim. Zmienimy go troszkę, żeby mu się lepiej płynęło. Zaraz pewnie będzie chciał płynąć. To go ładnie puścimy. I poszedł do wody.
I jak popłynął.
Piękny szczupak. Rozciął mi trochę rękę, ale to tylko mały szczegół. Pierwsza ryba dzisiaj siadła, jest grubo. Zaczynamy od pierwszej grubej ryby. Co prawda wyjść było kilka ryb widzieliśmy na echo, ale nie było jakichś nie wiadomo jakich fajerwerków. Dzisiaj się te ryby rozeszły, ale płyniemy zaraz w inną część kompletnie jeziora i spróbujemy tam znaleźć jakąś rybę i zobaczymy, jak to będzie, bo na razie ciężko zlokalizować jakiegoś szczupaka. Mamy namierzoną rybę. Jest 10, 11 metrów od łódki. Spróbujemy jej podać i ją ściągnąć. Idzie przynęta, jest ryba. Wystraszyła się naszej przynęty. Chyba. Spróbujemy jeszcze raz. Ona chyba z powrotem podchodzi, ale nie jestem pewien. Musimy ją naświetlić.
Nie. Takie łowienie jest o tyle specyficzne, że po prostu pływacie cały czas i cały czas ruszacie sztycą i szukacie po prostu ryby, która gdzieś tam w toni będzie zawieszona. Ale naprawdę jest to przyjemne i przede wszystkim, jeżeli się znajdzie rybę, która faktycznie żeruje i żeruje bardzo intensywnie, to przy podaniu przynęty od razu zobaczycie jej reakcję i bardzo często też ta ryba uderza po podaniu przynęty. Tutaj chyba nawet coś płynie w tym momencie, nie jestem pewien. Tak, płynie ryba. W prawo. Obok ławicy, tutaj obok jest ławica, tylko jej nie naświetliłem dobrze, musicie chwilę poczekać. Patrzcie, jest ryba. Szczupak 100%. Obrócimy się do niego dziobem. Postaramy się przynajmniej to zrobić. I dobra, puszczam kamerkę. Teraz czas na dobre doświetlenie przynęty, znaczy przynęty ryby. Jest przed nami dosłownie, obok ławicy, z tego co mi się zdaje. I jeszcze troszeczkę się cofniemy w prawo. Mamy rybę pięknie naświetloną. Rzucamy przed siebie. Przynęta wpada do wody. Ryba już zareagowała. Idzie, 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 idzie. Idzie, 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 idzie. Ale niestety ona nie uderzy prawdopodobnie. Tak, stanęła za nami. Ryba koło 80 cm zgaduję. Ale niestety nie chciała uderzyć i czasami tak po prostu bywa. To też jest świetny przykład na to, że no mówi się o tym, że z live'a łowienie ryb to jest po prostu wrzucenie ryby nad głowę i złowienie jej. Sprawa jest dużo cięższa i dużo bardziej złożona. Bo złowienie ryby z live'a wymaga odpowiedniego podania przynęty, odpowiedniego prowadzenia, przede wszystkim dobrego znalezienia ryby, a to nie jest proste. Ja uważam, że live dlatego jest tak postrzegany przez wędkarzy, jak jest, czyli że jest to rzecz, która powoduje praktycznie same łowienie ryb, każdej ryby, którą się spotka, to się wrzuca tylko nad głowę i ta ryba bierze, a tak po prostu nie jest.
Bo ryby też mają swoje upodobania, swoje dni żerowania. One nie zawsze chcą brać. I widzicie, teraz ryba ustawia się za nami. Ona płynie za naszą przynętą, ale ona nie chce uderzyć. Ona nas odprowadza, ale ona nie chce uderzyć. I to jest właśnie to, że w internecie większość ryb, które zobaczycie złowionych na live'a, to są ryby, które po prostu zwyczajnie są wrzucane, bo były aktywne i nikt nie wrzuci wam filmu, gdzie łowi, nie wiem, 10 godzin, rzuca rybą nad głowy, ryby kompletnie nie chcą reagować i nie da się ich po prostu złapać. Mają totalnie gdzieś wasze przynęty, wasze prowadzenie, wasze podawanie przynęt i tak dalej. No nikt wam tego po prostu nie wrzuci, bo każdy wrzuca tylko te ryby, które faktycznie biorą. I to jest według mnie błąd i dlatego też wędkarstwo z live'em, z echosondą, ogólnie z obrazem na żywo, no jest po prostu postrzegane tak, jak jest w Polsce i wielu ludzi żyje w przekonaniu, że każda ryba, którą się napotka, weźmie i że to jest banalnie proste, a uwierzcie mi, że to nie jest naprawdę proste. Trzeba się napływać, nadenerwować, tak jak teraz. Fajna ryba wam podpływa do zestawu, ale ona wam nie uderzy. Także no to nie jest prosta sprawa, słuchajcie, to nie jest prosta sprawa naprawdę. Ja na przykład na moim przykładzie mogę powiedzieć tak, że pływałem półtorej miesiąca bez żadnych wyników, jeżeli chodzi o łowienie live'owe. Tak na dobrą sprawę, no bardzo mało łapałem, a szczególnie z latarki. Z latarki nic nie łapałem, totalnie nic przez półtorej miesiąca i dopiero teraz jest przełom na nowej wodzie, która jest po prostu bardziej głęboka, jest głębsza po prostu, tutaj ryby żyją bardziej w toni, a właśnie z latarki najlepiej łowi się te ryby, które są pozawieszane w toni, więc toniowe szczupaki to jest najlepsze, co może być, jeżeli chodzi o łowienie latarkowe. I po prostu te ryby chcą brać i jeżeli się trafi na sztukę, która naprawdę intensywnie żeruje, a przeważnie kiedy jest gdzieś w wyższej partii jeziora, no ta ryba przeważnie żeruje. Jeżeli uda się ją znaleźć i dobrze jej poda się przynętę i przede wszystkim ona będzie chciała zjeść waszą gumę, to naprawdę bardzo przyjemnie można odnotować branie i ściągnąć takiego szczupaka. On wtedy bardzo chętnie postanawia zjeść waszą przynętę. No mamy naprawdę spory wiatr. Ja tutaj pływam właśnie po dołku 30, 31, 28, 25 metrów, czyli głęboka partia jeziora. Nie najgłębsza, ale głęboka i próbuję coś znaleźć, ale jak na razie oprócz tamtego szczupaka nic za bardzo nie widziałem.
Dajcie koniecznie znać, co wy uważacie na temat łowienia live'owego. Czy uważacie, że to nadal jest wędkarstwo, czy może bardziej legalne kłusownictwo, bo takie słuchy też chodzą w komentarzach. Niestety już do końca dnia nic kompletnie się nie działo i nie mogłem nic złowić, a więc nie wrzucam wam tutaj ryb, które kompletnie nie chciały się interesować. Na dzisiaj to tyle, dajcie znać, czy wam się podobało i sorry za wiatr w mikrofonie. <laughs> Pozdro!